Witajcie, wiem, że jeszcze lato trwa, ludzie odpoczywają, łapią słońce, tutaj nawet lekko wstawieni, ale mam wrażenie, że wielu z nas robi sobie wakacje również od zdrowia, a przecież nasze ciało nie robi sobie przerwy, organizm dalej zbiera toksyny, dalej się męczy tym, co mu wrzucamy, a stres i przeciążenie tylko się kumulują. Dlatego jak co roku we wrześniu rusza Post Camp, a dokładnie dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego września. To nie tylko głodówka, to regeneracja, oczyszczenie, edukacja i powrót do siebie, do wnętrza. Co się dzieje na postcampie? Ci, co byli, to wiedzą, ci, co nie byli, to tak. Warsztat oddechowy. Nauczysz się świadomego oddychania, które uspokaja układ nerwowy i dodaje ci energii. Oraz czerwone światło i regeneracja mitochondrialna. Następnie komora hiperbaryczna, czyli tlenowa bomba dla komórek, nauka glawiterapii, technika, która działa głębiej niż masaż, morsowanie i zimne bodźce, aktywacja odporności. Na pewno codziennie spacery w naturze i praca z ciałem. No i przede wszystkim ogrom wiedzy, którą się z Wami dzielę, edukacja, jak żyć zdrowo, jak wyjść z głodówki, jak po głodówce jeść, jak odpoczywać, jak myśleć. To nie są wakacje, to reset i rozwój w jednym. Grupa już się zbiera, mamy już połowę zapełnioną, a może właśnie Ty powinieneś również tam być. Wejdź na w w w kropka ice tiger kropka p l, tam znajdziesz wszystkie szczegóły i możliwość dołączenia. Do zobaczenia na postcampie. To może być właśnie jeden z ważniejszych tygodni w Twoim życiu. Pozdrowienia z Krakowa i zdrówka dla Was.